Kim tu Emil, pozdrowienia z HRLD, z Chin. Jesteśmy teraz w naszym pięknym hotelu tutaj pod Yangshuo. To jest piękna kraina tutaj w południowych Chinach, gdzie są niesamowite krajobrazy i takie stożkowate góry. Teraz idę pobiegać. Kolejny bieg z serii Pomagamy dzieciom w Korei Północnej. Jak już wspominałem, zbieram pieniążki na dzieciaki w KRLD. Wspieramy fundację, która ma piekarnię w Korei Północnej i pieką chleb dla dzieci. Zapraszam na krótką przebieżkę, a jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tej fundacji, link na dole. Wejście do naszego hotelu w takiej starej uliczce. Wszystko oryginalne, budynki oryginalne, tylko oczywiście trochę wyremontowane, żeby jako tako wyglądały. Ale to jest taka stara właśnie wioska chińska. Fajne disco słucha. Patrzcie na te krajobrazy, jak pięknie. Według opowieści jednego Chińczyka, który spotkaliśmy po drodze, to na tej górze w trakcie II wojny światowej była baza chińska tutaj i walczyli z Japończykami, się tu bronili przed japońskim najeźdźcą. To chwasty, to nie pole ryżowe. Tu nieźle takie rudery. Tu już ładny, elegancki blok mieszkalny, piętrowy w dodatku. Kaczuszki. Te wszystkie kury, kaczki w wolnym wybiegu robią co chcą. Nikt tego nie kontroluje. Biegniemy poza miasto. Miasto, wioskę. A te bloki przypominają już miastowe bloki. Ale tak to się buduje w Chinach. A teraz jesteśmy już poza wioską. Piękne góry, sady.
白沙，
没有没有，现在在跑步。
你是不是住我们旧县的？
啊，我现在在跑步那边。
你住哪里？哦，你住秘密花园的吗？
对，然后还不知道坐电车去。
哦，哦，我知道，我知道。
哦，然后见。Jest towarzysz z wioski, którego poznaliśmy ostatnio. Stary Hun Weibin z Czerwonej Gwardii, biorący udział w rewolucji kulturalnej. Wciąż się ubiera w swój mundur z odznakami. Jest sympatyczny człowiek, jest przewodnikiem tutaj po okolicy. Biegnę z towarzyszem. Zaprowadzi mnie do swojego domu, a ja później pobiegnę na rewolucyjną górę tutaj.
这个是我的小院子，看看啊。
O. Dobra.
等一下你电话然后你就下来吃饭这个。
Okay, wspinam się na rewolucyjną górę, na której niegdyś chińscy towarzysze walczyli z japońskim najeźdźcą w trakcie II wojny światowej. Mam nadzieję, że się nie zgubię. To jeszcze hardkorowa ta ścieżka jest. Nie ma ścieżki. O, nie, czy to taki dobry pomysł? <laughs> To trzeba żałować już chyba. A tam jest ścieżka, okej. To tędy. Uuu. Czy ja wiem, czy to taki dobry pomysł? Chińczycy bronili tej bazy przed Japończykami w trakcie wojny. Rzeczywiście pod taką górę się wspiąć i dokonywać ataku to jest no samobójstwo. Dziwnego, że wybrali takie miejsce do obrony tej ziemi. Niestety muszę skapitulować niczym japońska armia okupacyjna w 1945 roku. Jednak jest za ślisko, <laughs> góra przerasta moje możliwości. Nie chcę się zwalić i zabić tutaj gdzieś po drodze, bo patrzcie, jakie tu są po prostu kamienie do wspinaczki. Wiem, że dla kogoś, kto ma doświadczenie w wspinaczce, to pewnie nie jest problemem, ale jest ślisko i trochę się obawiam. Nie wiem, co będzie dalej. Wracam do domu. Takie skały tutaj są. To nie na moje możliwości. Schodzimy. Takie widoki. A takie widoki są w połowie góry. <laughs> A wracamy. A jakoś czeka. Trzeba iść na śniadanie do towarzysza Muo. Czy już rozumiecie dlaczego sobie odpuściłem wspinaczkę na dzisiaj? Rewolucyjny duch nie jest aż tak wielki niczym Armia Czerwona w 1945 roku. Wtedy musiałem skapitulować przed potęgą Chin. Nikt nie jest w stanie pokonać Chin, pamiętajcie o tym. Po co Japończycy się pchali. Już rozumiem, czemu nie byli w stanie zdobyć tej bazy. Niezły hardcore. To tyle na dzisiaj z biegania. Piękne krajobrazy tutaj w Yangshuo. Polecam to miejsce, jest naprawdę wspaniale. Przypominam jeszcze raz o mojej zbiórce na dzieci w Korei Północnej. Pomagamy dzieciakom. Zróbmy, co możemy, żeby im pomóc. Uważam, że powinniśmy pomagać, prawda? Zróbmy coś dobrego, a nie tylko izolujmy tą Koreę Północną. Pomóżmy tym, którzy najbardziej potrzebują. W takim razie dziękuję za uwagę. Link na dole do zbiórki. Podajcie dalej. Dziękuję. Do następnego odcinka.